Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: Idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: Czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy świadkami niezwykłej sceny. Widzimy Chrystusa, do którego zbliża się dziesięciu trędowatych, którzy, można powiedzieć, gdzieś krążąc wokół, krzyczą na cały głos: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się! Jezu, Mistrzu, ulituj się nad nami. Trędowaci w czasach Pana Jezusa mieli jakiś kategoryczny zakaz zbliżania się do zdrowych osób, czy też do e, zamieszkałych osiedli. W ten sposób ci zdrowi, prawda, chronili się przed rozprzestrzenianiem się tej, tej straszliwej choroby. Myślę, że warto dzisiaj zobaczyć tę biedę człowieka, człowieka trędowatego, który jest pozbawiony nie tylko zdrowia fizycznego, ale też jakiegokolwiek kontaktu ze swoją społecznością, ze swoimi bliskimi, z rodziną, a także który nie ma możliwości też wypełniać swoich praktyk religijnych, bo jest odcięty od synagogi. I to jest wielki dramat człowieka, który tak naprawdę z, z dnia na dzień przestaje być człowiekiem. Jego człowieczeństwo karłowacieje. Co możemy z, w związku z tym słowem powiedzieć o sobie? Jakby pierwsza myśl, która też rodzi się pod wpływem tego słowa, to jest dziękczynienie. Tylko zapytacie, dziękczynienie za co? Ano myślę, że jakby podstawową rzeczą to jest dziękczynienie za życie. Dziękczynienie za to, że Bóg powołał mnie na ten świat. Że może mam w swoim życiu sytuację, gdzie nie choruję. Nie ma jakiegoś takiego wielkiego cierpienia. Myślę, że warto też za to podziękować. Zobaczyć, że no, sytuacja wielu innych osób wokół mnie może być trudniejsza, jeszcze bardziej boleśniejsza niż moja. Chciałbym, żebyśmy też usłyszeli ten krzyk, przejmujący krzyk owych cierpiących ludzi, którzy wołają: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami.
Oni tą swoją ostatnią nadzieję odnajdują właśnie w Jezusie. Oni wierzą w to, głęboko są przekonani o tym, że Jezus może ich uzdrowić. Myślę, że warto w tym miejscu, w chwili modlitwy wraz z Jezusem wrócić do tych momentów mojego życia, do tych sytuacji, w których doświadczyłem cierpienia, w których traciłem nadzieję. I czy pamiętam, jak ja się wtedy modliłem? O co wołałem do Pana Boga? Prawda? Myślę, że yy, warto też, jeżeli dzisiaj przeżywasz taką sytuację, jeżeli dzisiaj jesteś w takiej sytuacji owych trędowatych, modlić się właśnie ich modlitwą. Modlitwą trędowatych. Jezusie, Mistrzu, ulituj się nade mną. Ja już nie widzę nadziei, nie widzę możliwości, sensu. Zrobiłem wszystko, co było w mojej mocy. Ja już nie mam siły. Wołaj. Bóg na pewno odpowie. Bo Jezus uzdrawia trędowatych. I to czyni w tym momencie, w którym oni się w ogóle tego nie spodziewali. Gdy szli, zostali oczyszczeni. Myślę, że warto też jakby w swoim życiu zobaczyć te momenty działania łaski Bożej, kiedy Pan Bóg przyszedł do mnie, wszedł w tą moją historię życia z nieoczekiwaną łaską, która sprawiła, że moje życie nagle się odmieniło, stało się zupełnie nowym życiem. Widzimy człowieka, który wraca. Jest tylko jeden z tych dziesięciu i to Samarytanin. Jezus zresztą później będzie bardzo y, też z, ze smutkiem do tego nawiązywał, że gdzie są ci pozostali, którzy zostali oczyszczeni. Tylko ten jeden wrócił. Ale zobaczcie na tego człowieka. On wraca w pełen radości, pełen entuzjazmu, krzycząc na cały głos, wychwalając Pana Boga. Pada Jezusowi do stóp, oddaje Jemu cześć i chwałę. Czyli jakby upatruje, że to jego uzdrowienie stało się właśnie za przyczyną Jezusa. Że to On jest tym źródłem jego uzdrowienia. On jest źródłem jego życia, jego łaski. Tego, tej łaski, która w nim zafunkcjonowała, która przyniosła odmianę jego losu. A tych dziewięciu? Ja myślę, że czasem to jest taka postawa człowieka, który przychodzi do Boga z tym przekonaniem, że mu się należy. Że po prostu chce otrzymać, ale chce otrzymać dlatego, że wiem, że mi się należy, więc jakby później no nie ma tego odruchu wdzięczności, no bo dostałem to, co mi się należy, więc za co mam być wdzięczny, za co mam dziękować? Więc myślę, że warto też uczyć się od tego Samarytanina właśnie tej postawy wdzięczności. Za co dzisiaj chciałbyś w sposób szczególny, czy chciałabyś w sposób szczególny podziękować Panu Bogu? Co jest w twoim życiu teraz, czy co się dzieje takiego, gdzie widzisz ten, to działanie Bożej łaski i za co warto by było Panu Bogu powiedzieć: Jezu, dziękuję Ci. Dziękuję Ci właśnie za to, co się dzisiaj, tu i teraz dzieje, bo wiem, że Ty jesteś w tym, że Ty przychodzisz właśnie w tą historię.
I to jest, myślę, że bardzo piękne doświadczenie dziękczynienia i uwielbienia, bo to w jakiś sposób naturalny odsyła nas do tego, który jest dawcą, do Boga. I myślę, że to jest też podstawa i fundament naszego życia chrześcijańskiego, mianowicie ta świadomość i głębokie przeświadczenie, że wszystko w moim życiu jest darem. Że tak naprawdę nie ma w moim życiu niczego, czego bym nie otrzymał i czego bym nie otrzymał z łaskawości i miłości, dobroci Boga. Zapraszam Cię do takiej modlitwy dzisiaj, do uwielbienia Pana Boga i dziękczynienia za te wszystkie łaski, które na nas spływają każdego dnia, nawet jeżeli czasem wydają się one trudne, może ich nie rozumiemy, ale myślę, że przez te doświadczenia Pan Bóg czegoś chce nas nauczyć, do czegoś doprowadzić, a z pewnością chce nas doprowadzić do życia wiecznego. Na ten czas dzisiejszej modlitwy i spotkania ze Słowem przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Moi drodzy, tak na koniec jeszcze chciałbym się z wami podzielić wiadomością, która dla mnie jest dosyć trudna i yy, moje konto na Facebooku zostało zhakowane. Straciłem jakąkolwiek kontrolę nad, nad swoim kontem. Mam nadzieję, że w tych najbliższych dniach uda się to w jakiś sposób naprawić. Ale jeżeli, szczególnie ci, którzy są wśród moich znajomych na Facebooku, proszę uważajcie na te informacje, na te wiadomości, które być może mogą do Was dotrzeć, bo z pewnością one teraz nie pochodzą ode mnie. Zresztą na tym koncie też jest zmieniona, zmieniona moja tożsamość, więc no strasznie po, dziwna sytuacja. Postaram się to w jakiś sposób naprawić w najbliższym czasie, no ale to też daje mi do myślenia nad, nad tym zabezpieczeniem, prawda, i nad bezpieczeństwem sieci. Myślę, że warto nad tymi sprawami też pomyśleć w swoim własnym zakresie, żeby jakby też nie, nie, nie ulegać presji i napadom tych, którzy chcą wykradać nasze dane. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam pięknego dnia i mam nadzieję do zobaczenia jutro. Z Bogiem.